Dobra, już jest blisko. Serio? Tak. A czekaj, dokąd my idziemy? No do bazy Bricksmenów. A. No tak. Długo jeszcze? Kilka sekund. Jesteśmy. Co do jasne. Co jest? Sam zobacz. O cholipka. To jest baza Bricksmenów? No tak.
Fajna. Żartujesz? Tak. A, tylko chciałem się upewnić. Powiedz mi, co tu się stało? Zapomniałem. Kompletnie o tym zapomniałem. No tak. Więc tamte rok temu była wielka bitwa z Thanosem. No tak. To od wielkiej bitwy z Thanosem minął prawie rok. Powiedzmy. No i tyle zostało. Zapomniałem, że Gwiazda Śmierci rozklockowała prawie całą bazę Bricksmenów. Serio? Gwiazda Śmierci? No tak. Serio? Jeśli nie wiesz, to sobie oglądnij u Bartosza z klocków. No dobra. No. Więc co robimy? Nie wiem, możemy się rozejrzeć, może da się to jakoś naprawić. To jest nasz jedyny ratunek, nie wiem, co robić. Tam, bo ten Overlord może uderzyć w każdej chwili. Tak, widziałem jego armię, wiem, do czego są zdolni. Mówiłeś już, no dobra. Chyba się tego nie będzie dało naprawić. Ochroniarzu królowej! Czy jak ty się tam nazywasz? Co? Musisz to zobaczyć. No dobra. Czy to jest to, co ja myślę? Tak. To jest to. Młot Thanosa. Powiedzmy. Ciekawe. Co? Że nie powinien być w muzeum? No nie wiem. <sighs> Za ile by go sprzedać? Myślisz teraz o pieniądzach, gdy waży się los wszechświata? No, jak nie teraz, to kiedy indziej. Jak będzie bezpiecznie. Nigdy nie jest bezpiecznie. W sumie racja. Chodźmy, niczego tu nie znajdziemy. Tyk. Co jest? Nie wiem. Dzień dobry, jestem Bricksem. No widzimy. Co tutaj robisz? Podczas wielkiej bitwy z Thanosem ukryłem się tutaj. Myślałem, że nikt tu nie zajrzy i będę bezpieczny. Ale wy tu zajrzeliście. Więc jestem zagrożony. Dlaczego? Kto by miał tutaj zaglądać? Pomyśl. Zobaczycie za 3, 2, 1. Nie powinniście tu przychodzić. Co zobaczymy? Patrzcie. Ale naprawdę? Znowu? Nara. No co ty robisz? Bricksie. Zostawił nas.
A, przynajmniej umrzemy w historycznym miejscu. Co jedyny plus. Szybko, musimy się schować. Ciu. Według danych Overlorda tutaj powinien być Bricks, więc no, piraci Salazara. Musicie go znaleźć. Dobra. Jeśli go znajdziecie, to chuchnijcie dwa razy jak puszczyk i raz jak puchacz. Dwa co? Nieważne. Szukajcie go. Piu. Co jest? No dobra, leżą. Co teraz? Nie wiem, musimy pokonać to kolejną trójkę, a potem cyberłowcę. No dobra. Piraci, widzicie coś? Nie widzimy niestety. Piu. Au. Co jest? Nie. Piu, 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 piu. Hu, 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 hu. Co ty robisz? No chucham jak ten, coś co powiedzieli. Dlaczego? Bo ja się przynajmniej staram, wiesz? Co jest? Oho, ho. Dzień dobry. Nie. Czyli tutaj trafiłeś. Ty głupi piracie. Wiesz, że z twojej krainy nic nie zostało. Nie. Nie. A co z twoim kolegą? Pożałujesz tego. Pożałujesz. Zobaczymy. Bo kto cię teraz uratuje, co? Z, z, z. Co to jest? Piu. Ciu. Możecie wstać? Tak. Ja ledwo. Musimy cię zabrać do szpitala. Tak. Dzięki, panie K. Nie ma sprawy, żołnierzu królowej. Czekaj, a ten drugi to kto? My się nie znamy? No właśnie, pan K. Co? A.
Rozklockować ich. Nie. Co? Gdzie jestem? Proszę, proszę, proszę. Pan K. Cyberłowca. A, znowu będę musiał cię pokonać. Zobaczymy, panie K. Zobaczymy. Co zobaczymy? Nie pokonasz mnie raczej. Jeśli chcesz mnie pokonać, to proszę, tutaj jestem. A, nie, Gandalfie. To właśnie prowadzi do twojego pomagania innym. Chcesz rozklockować własnych kolegów? Nie. Serio? Rozklockuję cię i nie w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, czy co to jest. A masz czym? Mam moce. Co jest? Naprawdę masz? Pomińmy to, że dostałeś Bricksa, co? Nie. Nie. Tak, tak. Może dam ci coś innego. Tak. Dobra, teraz to się mogę bić. Co? Jego tutaj nie ma. Jesteś pewien? Gdzie? Rok, rok. Piu. A. A. Pożałujesz tego. Tyk. Tyk, tyk. Serio? No tak. A. Cii. Proszę. Pomnik Bartka. Nie. Nieprawda. Nie. O, w końcu. Ej, a gdzie są moi przyjaciele? Gdzie są przeciwnicy? Chcesz przeciwników? Mogę ci ich dać. Yes. Takich gości rozklockuje bez problemu. No, serio? Znowu nie mam mocy. Daj mi coś. Daj mi cokolwiek do bronienia się. Ale nie to. No, dobra. A masz, a masz. Rozklockuję cię miotłą. Piu, piu, piu. Na co się tak patrzysz? Pomóż mi ich rozklockować. Bo panka zachowuje się jakoś dziwnie. Najpierw rozpitala Gandalfowi Drągala, więc nie ma mocy. I w ogóle go też pokiereszowuje. A teraz walczy z powietrzem. No i... A masz, a masz, a masz. I... Ja. Ja.
Wam to nic nie robi? Cicho. Nie pokonasz mnie. I Overlord nas też nie pokona. Zawsze znajdzie się ktoś mocniejszy od niego. Masz rację. W mrokach zniknij. Jest ktoś o wiele groźniejszy od niego. Ktoś, kogo wy nie pokonacie. O Boże. Co Boże? Pomóż nam! Gandalfa prawie rozklockowałeś. Odebrałeś mu moce, bo rozklockowałeś mu drąga. I ten. I no. No i teraz nas rozklockują przez ciebie, bo nam nie pomagasz. Co ci chodzi? Brałeś coś? Co nie? Dobra, dobra. Tyk. Piu. A. Piu, piu. Wiesz co, panie K? Ty jesteś tak dziwny. Przyleciałeś tutaj z Gandalfem sam, wiedząc co będzie. I tak naprawdę to zamierzałeś to wygrać? Masz jakiegoś asa w rękawie? Masz cokolwiek? Otóż tak, mam. Teraz! Piu, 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 piu. Jest, tak jest. Dobrze, dobrze. Piu. Zwijamy się stąd. Zwijamy się stąd. A to co? Tarcza. Tak. Tarcza. Serio? Tarcza? Tak. Nawiązaliśmy porozumienie z tarczą. No chodźcie, nie będziemy czekać. Czekajcie, przecież tarcza upadła. Tak, upadła, ale to w MCU, to jest Matrix Cinematic Universe, BSU. A, super. To co? Wchodzimy na pokład. Czekajcie, czekajcie.
Co panika, co chcesz powiedzieć? Chciałam się od was jeszcze zapytać. No szybko. No już, czekajcie. Gdzie jest ten? Przyszli tutaj sami. Gdzie Rock Rock, Strange, Król i tak dalej. Porwali. Porwali ich. Porwali ich. Znaczy nie porwali, porwali Strange'a. A no, Bricks Power za nim poszli. Gdzie? No tak, bolesne. Każdy kamień rozklockowuje poszczególną część twojego ciała. Serio? Tak, nie wiedziałeś o tym? Nie. A, to super. No, czyli jednak będzie pokazany domek, stary domek Thanosa. Jak widzisz, to się osiedlili. No właśnie widzę. To co, ruszamy? Czekaj, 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 mamy jakiś plan? Nie trzeba tu planu, zaraz rozklockują nam Strange'a. A co gorsze, znajdą Bricksa. No w sumie racja. No to co robimy? No ja nie wiem, ja też. I ja. Zaimprowizujmy coś. Ale co? Nie wiem, ja też. I ja. Jesteście do bani. Ty też. Dlaczego? Bo ty nie masz planu. No dobra, mam plan. Więc tak. Coldmanie i Królu odwróćcie uwagę tego dużego, a ja się zajmę małym, dobra? Dziwny plan, ale okej. No dobra. Tak. To co, mogę go zmiażdżyć? Nie. Musimy wytargować od niego Bricksa. Wytargować? No po prostu musi nam powiedzieć. No dobra. Au. Tak. Piu. Ja.
Aj, nie. Oj, tak, tak, byczku, tak, tak. Królu, żyjesz? Powiedzmy. Mi też nic nie jest, dzięki, że pytacie. A, to fajnie, że nic nie jest. A, Strange, żyjesz? Strange. Cześć. Dzięki, że mi pomogliście. No nie ma za co. Jak tam powiedzieliście coś? Nic. Nic kompletnie. Czekaj, mówili coś, że gdybyśmy mieli się teraz udać do krainy One, nazywanych przez niektórych cyberkrainą, to by Overlord rozklockował. Co to za kraina? Nie mam pojęcia. Dobra. Czyli ty tam tym swoim magicznym pomarańczowym czymś nie możesz nas przenieść? Nie, bo nie wiem, gdzie to jest. Czekaj, mam pomysł. Mam. Trzeba nastawić kurs na krainę One. Tyk, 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 tyk. Dobra, mam. Nastawiłem kurs. A co? Wskakujemy, bo już zaczyna padać. Dobra. Tyk. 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 Tyk, tyk.